Żyjecie w wolnej, niepodległej, ukochanej naszej ojczyźnie. Nie wiecie, co to jest przelewać krew o wolność. Całe szczęście. Może nigdy nie doczekacie się tych strasznych, okrutnych dni, jakie nasze pokolenie miało możliwość przeżyć. Wy przejmujecie palę, pałeczkę. Wy, młodzież, drodzy moi przyjaciele, życzę wam naprawdę dużo satysfakcji. Będziecie przecież kiedyś naszą ojczyzną kierować. Nie zapomnijcie i zawsze, jak długo Polska, ukochana ojczyzna, musi istnieć wolna, wspaniała. Żegnam was. Na pewno jest to moje ostatnie spotkanie z wami. Sto lat to wielkie przeżycie.